Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Więc siemanko, witam Cię w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie taki nietypowy odcinek, bo jak widzicie, mam taki nastrój bardziej świąteczny, bo zbliżają się święta, ludziska. Zbliżają się święta, jest dzisiaj dziewiętnastego grudnia, zanim pewnie to wrzucę, to już będą moje urodziny prędzej, bo urodziny mam dwudziestego ósmego grudnia, jakby ktoś nie wiedział, czyli prawie pod Sylwester, za Wigilią i przed Sylwestrem, więc tak się jakoś urodziłem. No i z tej okazji, ludziska, chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego, żebyście Wigilię spędzili z rodziną, bo przede wszystkim rodzina jest najważniejsza, e, żebyście dostali, kurczę, fajne e, prezenty. No i kurczę, wyszczałowego Sylwestra, dosłownie wyszczałowego, e, i żebyście po prostu e, następny rok dwa tysiące siedemnasty spędzili tak fajnie jak ten i żeby ten dwa tysiące siedemnasty był nawet lepszy niż dwa tysiące szesnasty. E, życzę Wam wszystkiego dobrego, no i spełnienia marzeń w roku dwa tysiące siedemnastym, ludzie. E, I chciałem Wam bardzo jeszcze przede wszystkim podziękować za już prawie osiem i pół tysiąca subów, bo zanim to wrzucę, to może już wybić te osiem i pół tysiąca, teraz aktualnie jest, e, osiem tysięcy czterysta, więc bardzo, ależ to bardzo Wam za to dziękuję, ludziska, bo jest to już ogromna liczba. I przede wszystkim chciałem Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za livestreama charytatywnego, który odbył się w sobotę, czyli, e, dwa, trzy dni temu. E, od godziny dziesiątej do godziny piętnastej. Trwał pięć godzinek e, i uzbieraliśmy ponad dwieście sześćdziesiąt złotych na, e, przyjaciółkę mojej koleżanki, która jest chora na raka. E, I możliwe, że jeszcze ten livestream odbędzie się w piątek, e, bo w czwartek kończy się tak jakby, no w czwartek się zaczyna, e, przerwa świąteczna, więc możliwe, że ten livestream jeszcze będzie w piątek, e, taka druga część jego. Dziękuję Wam naprawdę z całego serca, ludzie, że umiecie pomagać, że jesteśmy super grupą i że aż tyle osób było na tym livestreamie, bo na tym livestreamie było ponad dwa tysiące osób ogółem, a zgromadziliśmy naprawdę, naprawdę wiele dotacji i dziękuję Wam za to, ludzie. Jesteście niesamowici. Więc jeszcze raz, ludzie, życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące siedemnastym. E, no i przede wszystkim pamiętajcie, żeby spędzić Wigilię z rodziną. E, no i co? Życzę fajnych prezentów, ludzie. Więc ludzie, to było na tyle z mojej strony, ale ktoś ma jeszcze coś Wam do powiedzenia, więc ja już tu zostawiam. Miłego oglądania i zostawcie jeszcze łapkę pod tym, e, dobicie jak najwięcej. Więc trzymajcie się i miłego oglądania dalszej części filmiku. Więc na razie, mordki.
Cześć Filip! Z nadchodzących dni Bożego Narodzenia, które prawdopodobnie jak wy to oglądacie już są już dzisiaj, życzę wszystkim, a tak samo jak i tobie Filip, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Żebyście wy spędzili czas z rodziną, przy stole, żebyście się odczepili podczas tego dnia przynajmniej na telefonów od godziny, pogadali z całą rodziną, jeżeli możecie. I co mogę nam więcej życzyć, no w nowym roku szczęścia, wszystkiego. To się tradycyjnie w sumie tak robi, nie? Także trzymajcie się, piąteczka i pozdrawiam Filip, pozdrawiam widzów Nestera. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Cześć, z tej strony Wojan i chciałbym, abyście te święta spędzili jak najlepiej. Życzę wam, żebyście po prostu tonęli w prezentach. Ale pamiętajmy, że prezenty to nie wszystko, liczy się dobra atmosfera. Więc zadbajmy o nią wszyscy, niech każdy dołoży swoją cegiełkę. Życzę wam również, abyście każde swoje marzenie spełniali. Nie patrzcie na to, co inni mówią, róbcie to, co chcecie robić. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Siema Maffinki, z tej strony Alanek, gdybyście nie wiedzieli. E, Chcę wam ogólnie życzyć jak najlepszych świąt na świecie, spełniania marzeń, udanych prezentów, udanego spędzonego czasu z rodziną, po prostu abyście spędzili ten czas z rodziną e, jak najlepiej możecie, żeby każdy moment, który spędzacie, był niezapomniany. Chcę wam wszystkim życzyć po prostu sukcesu, e, w czym chcecie, spełniania marzeń, tak jak już mówiłem, dążcie za swoimi marzeniami i nie poddawajcie się, pamiętajcie. Yy, macie super youtubera, Nestera, którego bardzo pozdrawiam. Yy, jeśli zostaniecie z nim, to, to jestem pewien, że was poprowadzi w bardzo dobrą drogę. Yy, po prostu bierzcie z niego przykład. Nie zawsze mówię, nie zawsze, bo, bo czasami youtuberom odbija, jak mnie na przykład. Ale, ale ogólnie tak, chcę wam wszystkim życzyć jak najlepszego i po prostu, żebyście spędzili ten czas jak najlepiej mogli. Z tej strony Alanek. Pozdrawiam.
Cześć, tutaj Milkky i chciałbym życzyć Wam wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku e, oraz Świąt Bożego Narodzenia, żebyście spędzili ten czas jak najbliżej rodziny, bo to jest najważniejsze. Dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, no i oczywiście fajnych prezentów. Strzał.
No to chcę wam pożyczyć wesołych i ciepłych, nawet gorących świąt, no gorących jak ja. No i poza tym też szczęśliwego nowego roku. I co? To na tyle.
Więc witajcie, ja jestem Dominik i zaczynajmy. No to co, chciałbym wam życzyć, żebyście te święta spędzili jak najlepiej się da z rodziną, żebyś Mikołaj o was nie zapomniał, żebyście mieli jak najlepsze prezenty i swoje wymarzone prezenty pod choinką. Może by ten śnieg tam już się w końcu pojawił, bo u mnie za oknem go ciągle nie ma. No ale to może dlatego, że ja nad morzem mieszkam, przy morzu. No i co? Wesołych świąt i Sylwestra pijanego, upojnego i tak dalej.
Wujaszek Pitu chciałby wam życzyć zdrowych, pogodnych świąt. Pamiętajcie o tym, że rodzina jest najważniejsza, żeby wam się samochodziki nie psuły, żeby wasze marzenia się spełniały, żeby wam karp smakował, żeby żadna ość wam się nie wbiła, żeby śnieg się fajnie lepił, żeby można było rzucać śnieżkami. Mikołaj, żeby wam przyniósł fajne prezenty. On istnieje, ja to wiem. No, widziałem go. Żeby samochodziki szybciej jeździły, turbinki się nie przegrzewały, żeby gry się fajnie i szybko pobierały, żeby statystyki w waszych grach były jak najlepsze, żeby osiągnięcia były piękne. No i spełnienia wszystkich marzeń, szczęśliwego nowego roku i żeby przyszły rok był jeszcze owocniejszy niż ten, który się właśnie kończy. Trzymajcie się!
Hejka! Chciałam Wam życzyć e, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. No, żebyście te święta spędzili w gronie całej rodziny. Zdrowo i szczęśliwie. No i żebyście pod choinkę dostali jak najlepsze prezenty. No i oczywiście pozdrawiam Nesterka i Was wszystkich. No i jeszcze raz wesołych świąt. Buziaczki.
Niech te święta sprawią, że będziecie potrafić cieszyć się z tego, co macie. Niech marzenia zmienią się w cele, do których będziecie dążyć. Niech nie zabraknie wam miłości oraz wsparcia. Żeby pokonać przeciwności losu. Niech przyjaciele i rodzina pokazują wam, jaki, jak wyjątkowi jesteście. Wesołych świąt życzą Supełki T V.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimnym śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne, cicha występuje otucha. Właśnie tego wieczoru od bardzo już wielu wieków, pod dachem tkliwej kolendy, Bóg się rodzi w człowieku. Radosnych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Krzyczy Kubuś. Wcale tego nie czytałem. Y, Nester, to nie tak. Montuj to, kurde, skrzacie mało, bo jak nie, to...
Moi drodzy, życzę wam, żebyście spędzili wspaniałe święta wraz ze swoją rodzinką, a jeżeli nie możecie spędzić ze swoją rodzinką, to żebyście mogli je spędzić razem z przyjaciółmi, którzy, którzy darzą was sympatią, żeby wasz Sylwester był naprawdę bardzo udany. Oczywiście bezalkoholowy, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Żadnego alkoholu poniżej osiemnastego roku życia, moi drodzy, tak trzeba robić. I, i przede wszystkim, żeby wasz dwa tysiące siedemnasty rok był bardzo, bardzo udany. Więc życzę wam naprawdę wszystkiego dobrego i trzymajcie się wszyscy. Wszystkiego dobrego. Na razie, cześć, pa. Jo.
Cześć, Kerry i w tym filmiku chciałem wam życzyć wesołych świąt, żebyście dostali jak najwięcej prezentów, żebyście spędzili te święta z rodziną ee, i oczywiście żebyście poświęcili jak najwięcej czasu rodzinie w te święta, bo oczywiście święta są od tego, żeby spędzić je z rodziną i żeby było fajnie i żeby je dobrze wspominać. Więc co, ja wam życzę wesołych świąt i co? Narka!
Wesołych, pogodnych, spędzonych w rodzinnym gronie oraz obfitych w prezenty świąt oraz szczęśliwego nowego roku życzę Wam Kochaś. I jeżeli tak jak Wy macie słomiany zapał, to życzę Wam, aby Wasze postanowienia noworoczne nie trwały tylko przez styczeń, ale i przez resztę roku.
Hej Nesterku, chciałbym Tobie złożyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt i przede wszystkim Twoim widzom, którzy zasługują, bo widzę, że mają dosyć spoko aktywność na Twoim kanale, bardzo, bardzo Ci tego zazdroszczę, a więc wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, prezentów, chłopakom ładnych dup, dziewczynom przystojnych facetów, z zarostem już, bo wiecie, starszy lepszy, wszystkiego najlepszego.
Życzę wam, abyście te święta spędzili wraz z rodziną, znajomymi, przyjaciółmi, z kimkolwiek, po prostu żebyście nie byli sami, żebyście zjedli te dwanaście smacznych potraw, które w sumie tyle powinniście mieć na stole.
Cześć mordeczki, ja jestem Neyri i dzisiaj z okazji zbliżających się świąt chciałbym wam wszystkim życzyć dużo szczęścia, zdrowia, pieniędzy, prawdziwych przyjaciół, żebyście te święta spędzili z rodziną, nie oglądając YouTube, nie grając na telefonach, na komputerach i przede wszystkim spełnienia marzeń i udanego Sylwestra.
Cześć, z tej strony Nojracht i dziś razem z innymi youtuberami chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim naszym widzom, którzy rok przeżyli razem z nami, oglądając nasze filmiki, dając łapki i komentując razem z Alfredem.
Zapłać mi, to pogadamy, a na razie to spierdalaj.
Ej, nie mów tak. Powiedziałem ci coś, na nagraniach nie. Na nagraniach tak nie mówimy. Chcielibyśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby wszystko, co sobie zaplanujecie na dwa tysiące siedemnasty rok, udało się, żeby wszystkie wasze podejścia pod jakieś sprawy, które wymagają od was trudu, udały się i nie skończyły się fiaskiem.
Gdzie ta łapa brudasie? Zabieraj, dzwonię po prokuratora.
Więc my obydwoje chcielibyśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia i do zobaczenia w nowym roku.
On składa, ja nie.
Mam nadzieję, że wszyscy całą widownią będziecie dalej oglądać nasze, jak i naszych youtuberów, kolegów starania na YouTubie. I osiągniemy coś w dwa tysiące siedemnastym roku, bo coś tak myślę, że da radę. Więc dziękuję i do zobaczenia. Cześć.
Hej, cześć wam wszystkim, ja jestem Amok i chciałbym wam życzyć z całego serca wesołych świąt i żebyście ten czas spędzili z rodziną, a nie przed komputerami, ponieważ ważniejsza jest rodzina niż jakiś YouTube czy coś. Filmy możecie obejrzeć później. No, to wszystkiego najlepszego. Mm.
A więc, drogie mafinki, życzę wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia, e, żebyście spędzili Wigilię z rodziną, na- jak najlepszych prezentów oraz bezalkoholowego Sylwestra. Pozdrawia Frelly.
No i pozdrawia jeszcze mój psiak Sopel. No, siemano, Sopel.
Cześć, z tej strony Marcelita. Dziś chciałbym Wam życzyć dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, dużo radości, oczywiście błogosławieństwa Bożego. Jeśli nagrywacie na YouTube'a, dużo subskrypcji, wyświetleń, czego tam sobie chcecie, bogatego Mikołaja, bardzo, ale to bardzo pięknej choinki, no i wiadomo, szczęścia.
Witajcie, drodzy widzowie. Życzę wam wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo uśmiechu, miłości, radości, szczęścia, abyście spędzili te święta w miłej, rodzinnej atmosferze. CPotworek kłania się.
Cześć, z tej strony Kuba i na samym początku dziękuję Nestorowi za zaproszenie. Jestem tu, aby złożyć wam najserdeczniejsze życzenia. Mieć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, kasy, dużo prezentów, żebyście spędzili te święta z rodziną, udanego Sylwestra i czego sobie tam jeszcze życzycie. I jeszcze raz dziękuję Ci, Nester, za zaproszenie i, i jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Narka.
Także życzę Wam wszystkim wesołych świąt, w rodzinnej atmosferze jak najwięcej pre- prezentów pod choinką, dużo słodyczy. Wszystkim dziewczynom życzę fajnego chłopaka, wszystkim chłopakom fajnych dziewczyn, miłości, najlepiej na świecie spędzonego roku dwa tysiące siedemnastego, lepszego niż szesnasty. No i ogólnie smacznego karpia, mokrego dyn- dyngusa i czasu spędzonego z rodziną, tak jak już mówiłam, najbardziej. Dziękuję, pozdrawiam.
Cześć, witajcie, ja jestem Wojtek i witam was wszystkich bardzo serdecznie. No i dzisiaj chciałbym wam złożyć wam wszystkim najserdeczniejsze życzenia, żebyście te święta spędzili z rodziną, w rodzinnej atmosferze, żebyście pod choinkę dostali to, co chcecie i żebyście w szczęściu spędzali ten czas. Życzę wam jeszcze udanego Sylwestra i to wszystko ode mnie. Cześć!
Siemaneczko, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia y, chciałbym wam wszystkim życzyć wesołych świąt, mm, pogodnych oczywiście, spędzonych z rodziną, y, ogólnie wszystkiego dobrego, a wszystkim youtuberom życzę dużo subskrypcji w przyszłym roku. No, miłych świąt.
Cześć wszystkim, z tej strony ja, Matias, a z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze w naszym życiu, szczęścia, jak najlepszych ocenek w szkole, jeśli jeszcze, je, jeśli jeszcze jesteście w szkole, a jak nie jesteście w szkole, to wiecie tam, dużo szczęścia i powodzenia w pracy, jak najwięcej miłości, aby każdy z Was znalazł miłość swoją na tym świecie i żebyście czerpali z tego życia jak najwięcej. Rozwijajcie swoje pasje, kształćcie, kształćcie się w tym, co Was jara, jak najwięcej prawdziwych przyjaciół i osób, który, i osób, na których będziecie mogli polegać. Pieniędzy, bo również są potrzebne w życiu. No i wszystkiego, wszystkiego najlepszego życzę Wam. Ja, Mateusz. Miłych, wesołych świąt, no i jak najlepszego nowego roku. Trzymajcie się. Cześć!
Witajcie, jestem Zioło. Ogólnie dziękuję Nesterowi, że mnie zaprosił do tego, żebym mógł się dograć do tego filmiku. I ja chciałbym wam po prostu życzyć wesołych świąt, żebyście spędzili je z rodziną, żebyście dostali tam pod choinkę co chcecie. Oczywiście udanego nowego roku, udanego Sylwestra, żebyście się dobrze na nim bawili. I w sumie to tyle, więc yy, siema.
Cześć, tutaj Katka Vlog i z okazji dzisiejszego dnia, dwudziestego czwartego grudnia, chciałabym Wam złożyć takie życzonka z mojego serduszka. I dla moich widzów, jak i dla widzów Nestera chciałabym życzyć dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i radości, żebyście zawsze byli właśnie uśmiechnięci. Dziękujemy Wam na pewno za wszystko, jak i Filip, tak samo i ja. Dziękujemy Wam za wszystko, bo gdyby nie Wy, to, to nie byłoby nas. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, więc może taki krótki wierszyk. Niech te święta spokój Wam przyniosą, a radość chodzi za Wami krok w krok. Niechaj dostarczą tyle optymizmu, by starczyło na cały nowy rok. I to były moje życzonka ode mnie dla Was, więc trzymajcie się, buziaki.
Hejka wszystkim, tutaj Czuux i chciałbym wam życzyć jak najlepszych świąt, żeby były udane, żebyście je spędzili z rodziną, żebyście po prostu byli szczęśliwi, żebyście je po prostu super spędzili. Pozdrawiam wszystkich widzów Nestera, trzymajcie się, hejo, pa, pa. I jeszcze wam pokażę, bo tutaj prowadzę live'a w tym momencie. Jaki tutaj jest super spamik. Pozdrawiamy live'a, kurde, jak mi się to wyostrzy. Elegancko. Pozdrawiamy live'a.